Jak samodzielnie zamontować chłodzenie procesora na płycie głównej w komputerze. Przed montażem pamiętajcie o nałożeniu pasty termoprzewodzącej. Jak to dobrze zrobić, opowiedziałem w innym filmie na moim kanale. Montaż zaczynamy od zajrzenia do instrukcji. Tam znajdziemy szczegółowe informacje. Ja pokażę Wam, jak to wygląda z większością chłodzeń. Odkręcamy śrubki zabezpieczające z płyty głównej, które umieszczono wokół procesora. Mowa tu o śrubkach obok gniazda procesora, czyli zewnętrznych. Nie mylić ze śrubkami będącymi częścią gniazda. W miejsce śrubek wkręcamy kołki dystansowe, a następnie umieszczamy na nich stelaż. Przykręcamy śrubki zabezpieczające do stelaża. Z radiatora odklejamy folię zabezpieczającą, a następnie umieszczamy go na stelażu. Ustawiamy go tak, aby pasował do śrubek na bokach. Przykręcamy śrubki zabezpieczające po obu stronach. Wyprofilowane druciki umieszczamy w otworach wentylatora. Następnie zahaczamy druciki z wentylatorem o zamontowany radiator. Przewód od wentylatora podłączamy do gniazda na płycie głównej, które jest podpisane C P U Fan. Najczęściej jest to napisane bardzo małym fontem, trzeba poszukać. Jeżeli nie widzicie tego gniazda, to sprawdźcie jego miejsce w instrukcji płyty głównej. I gotowe!